Szanowni Państwo, zastanawiam się nad fenomenem aresztowanego na 2 miesiące posła PiS Dariusza Mateckiego. Dziwię się, dlaczego akurat taki okrutny los spotkał tego człowieka, gdy inne osoby zamieszane w tą samą sprawę przebywają na wolności i odpowiadają z wolnej stopy. Poseł Dariusz Matecki bezpardonowo krytykuje i atakuje koalicję 15 października, samego Donalda Tuska, Rafała Trzaskowskiego i innych prominentnych posłów koalicji. Oczywiście w ramach wilczego prawa opozycji. I to jest fakt. Podobno bywa przy tym prowokacyjny w stosunku do oponentów politycznych. Co więcej, opanował media społecznościowe, a jego kanał na YouTube pod tytułem Prawicowy Internet posiada 300 tysięcy subskrybentów i prawie 201 milionów wyświetleń. Opublikował na kanale około 7 tysięcy filmów. Nie przesądzając o jego winie lub braku winy, zachodzę w głowę, czy aresztowanie posła Dariusza Mateckiego było podyktowane politycznie, czy może wymagał tego interes publiczny, gdyż dopuścił się malwersacji finansowych zagrożonych wysoką karą. Podobno wcześniej mu przepowiadano: będziesz siedział. I jak widać, groźbę zrealizowano.